Dzień dobry, cześć i czołem. Niedawno było Karpaty, teraz jest w sumie też inny wschodni wytwór z polskim sercem, czyli Stella. Tak naprawdę, jeśli dobrze pamiętacie, Stella to jest łotewska rama, akurat z polskim silnikiem, były też z radzieckimi silnikami. Tak naprawdę łotewskimi. Także była wersja Stelli z silnikiem Jawy. Ale jakby zostawmy. Co my tutaj mamy? Temat jest taki, że ona już była częściowo złożona, ale wymyśliłem sobie, że wsadzimy do niej silnik z zapłonem elektronicznym. Miałem taki silnik. Stan bardzo zły niestety, z problem z magnetem do tej pory. A jakby zostawmy silnik. Silnik jeszcze nie został tak naprawdę naprawiony do końca. Jest złożony, ale tu będą problemy jeszcze z elektryką. W tej chwili cóż ja robię? Na razie może nie będzie docelowa to ta cewka, no nie wiem, czy ona działa, jeszcze zobaczymy. Tu sobie na razie tak zostawiam tak jak jest. Po prostu przymierzam, jakby to wyglądała tematy elektryczne pod tym plastikiem. Plastik już był, wszystko tu było założone, ale ciężko mi było tutaj cokolwiek działać z tymi plastikami. Cewka wiem jak wygląda. Mamy oryginalny katalog, ale w katalogu niestety jest wersja silnika, jest maksymalna rzecz jaka jest podana. Jest to gaźnik Bing, ale zwykły zapłon. Wiemy, że często jeśli był elektroniczny zapłon, to też były przynajmniej dwa chyba te rodzaje. Tu to nie było tego Binga. Tu chciałem zostawić no to tak jak jest. Silnik nie jest jakiś tam polerowany, dopieszczany. Jest po prostu w miarę tam umyty. Jest tak na razie zostawiony. Nie wiem jak będzie wyglądała tamta strona. Tutaj o ile mniej więcej pasuje nam ta cewka, no to trzeba jeszcze podokręcać te śrubki. No tutaj trzeba będzie załatwić fajeczkę. Tutaj to podłączenie będzie, ale to trzeba będzie zrobić od nowa, bo to jest w ogóle to jest coś, co być tutaj nie powinno. To nie bardzo wiem, jak to jest z drugiej strony. Przejdziemy na drugą stronę. I tutaj jakoś to tak dziwnie mi wychodzi. Nie wiem, czy nie puszczę to jakoś tak może bardziej. Puszczę tutaj poza tym elementem. To jest element, który nie był malowany razem z ramą, zupełnie z innej Stelli. Ja już tego malować nie będę, tego i tak nie widać. Jest to jakieś tam czerwone, nawet jak ktoś zajrzy, to będzie też to czerwone. Telpot tutaj znany z Harta też się znajdował. To wiem na 100% zresztą rozstawy pasują. Tylko, no właśnie, jak to poprowadzić? Będę musiał też obejrzeć jakieś zdjęcia może takich motorynek. I coś tutaj wymyślimy. Naprawdę ta motorynka to już jest tak 80% złożenia. Są tu pewne niedoróbki, ale to już poprzedni właściciel jak malował, między innymi nie zrobił ogranicznika. Niestety ogranicznika skrętu tutaj. Przedniego na razie to jest tak na sztukę wsadzone. Będę musiał coś tam wymyśleć, żeby to w miarę wyglądało, a no nie było to jakiejś tragedii. Czy ktoś z Was wie, jak to tak naprawdę powinno tutaj wyglądać? Bo powiem szczerze, że ja nie wiem. Ja pierwszy raz, nie dość, że w ogóle zajmuję się takim silnikiem, to powiem szczerze, że tematy Stelli, no to są mi troszeczkę obce, jeśli chodzi o technikę, no jakieś tam podstawy. Teorię to ja znam, ale wiecie, teoria teorią, a praktyka praktyką. Czy to było w tym miejscu, czy to było bardziej wyżej. Da się to. Jeśli to odkręcimy na odwrót, to ten telpot wyjdzie nam gdzieś tutaj. Więc teoretycznie ten kabelek będzie sobie tak fajniej szedł. Nie będzie taki, tak jak tutaj jest. No tu też jest założona jakaś gumka. Taka jaka się założyła, bo oryginalna, no to była tragedia. Tu jest też tak trochę zrobione. Na razie to trochę na sztukę. Może to zrobimy kiedyś inaczej, ale no, wydaje mi się, że wystarczy. Tutaj nie róbmy jakichś dziwnych tematów. No tak poza tym, no cóż, wygląda to jakoś tam w miarę zgrabnie. Te plastiki to są jakieś zamienniki, takie prawdopodobnie czeskie zamienniki z laminatu. To możliwe, że jest akurat oryginał jeszcze. Ale z tamtej strony na pewno jest laminat. To też jest laminat na 100%.
Jakoś to będzie wyglądało. Oczywiście tutaj też plastik jest, to też jest zamiennik taki jakiś ala laminatowo. Coś tam dziwne, takie tematy jakieś tutaj są. Troszeczkę to na jakoś biało pęka. No dobrze, że jest, bo jak ci co kojarzą te sprzęty, to głównie one nie mają niestety żadnych plastików praktycznie. Ten tył to chyba jest oryginalny, tam z tamtej strony jest troszeczkę uszkodzony, ale nie bądźmy już purystami takimi. Siedzenie jeszcze w oryginale. Lampa też jakaś taka nie za ciekawa jest. Może nie najładniejsza, można by ją było jakoś tam pomalować, ale wydaje mi się, że zostawimy to tak jak jest. Tak jak mówiłem, silnik jest tylko w sumie umyty. On był w bardzo kiepskim stanie. Powiem szczerze, że to taki był, nazwijmy to taki złomowiec, taki wyrzucony na złom. Ja go kiedyś kupiłem za jakieś tam w miarę normalne pieniądze, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, no. Jak nie, no to będziemy to przerabiać z powrotem na zwykły zapłon. No cóż, chyba dzisiaj to na tyle, bo to i tak długo. No cóż, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, cóż jeszcze komentowania, wiecie, te zasięgi w ogóle i takie tematy. I do zobaczenia. Jeśli nie będziemy się widzieć, to podejrzewam, że życzę Wam wesołych świąt, bo pewnie pojawi się to przed świętami. Na razie, trzymajcie się.